Za chwilę przedstawię Państwu finalistów. Zacznę może od gości z Nowego Sącza w strojach białych. Gimnazjum numer 2 Nowy Sącz. No i poznajmy bohaterów tego spotkania w ekipie Gimnazjum numer 2 Nowy Sącz. Proszę Państwa, zespół w następującym zestawieniu. Z numerem 4 Mateusz Bień, z numerem 1 Tomasz Orzeł, brawa, z numerem 10 Konrad Siwiec, z piątką Karol Smaga, z dziewiątką Miłosz Szczepański, z numerem 8 Konrad Gancarczyk, z numerem 6 Szymon Michalik, z numerem 7 Dawid Podwoniec, z numerem 2 Dominik Klimczak i z numerem 3 Daniel Najduch. A trenerem tego teamu doskonale Państwu znany i jakże lubiany Dariusz Jasiński. Pora na gospodarzy, pora na fantastycznych chłopców z Krakowa. Proszę Państwa, Społeczne Gimnazjum Sportowe Kraków. Dzisiaj w następującym zestawieniu z numerem 1 Adam Wilk, z numerem 9 Adrian Żmuda, z numerem 8 Sebastian Dylon, z numerem 7 Igor Wiechecki, z numerem 10 Maciej Zięcik, z numerem 3 Marcin Kołtoń, z numerem 5 Michał Wiśniewski, z numerem 6 Jakub Ptak, z numerem 2 Szymon Kiebzak, z numerem 4 Filip Kowalski. Proszę Państwa, i cudowny coach tego zespołu Wojciech Klich. No to wiemy już, z kim mamy do czynienia. <laughs> Żyjemy, żyjemy, podpowiada trener. Krzyknęli jazda. Ja mógłbym dodać jazda, jazda, żółta gwiazda. Dzisiaj na żółto Kraków. Żółta łódź podwodna nie do zatopienia. Tak? Także w finale.
Serio?
I gimnazjum numer 2, Nowy Sącz. Białe stroje. Cali w bieli, wyglądają niewinnie, ale proszę mi uwierzyć, bywają zabójcze. Zabójcze kontrataki. No i tam jest ten agent 009, agent 009 Miłosz, tak? Mamy agenta, ale spokojnie, nie mówmy o tym głośno, nie każdy musi wiedzieć.
No na bulwarach, za chwilę będzie. O, 15 minut.
Nie, on tu nie przyjdzie, bo za daleko, na bulwarach.
No i proszę, grają piłką. Taka taktyka 1000 podań.
Taka tik-taka. Tik-taka.
Nie ma zabawy pod własną bramką. Gimnazjum numer 2, Nowy Sącz, dwójka Nowy Sącz. No, jeśli chodzi o posiadanie piłki, to teraz 100%, 98% spada procent posiadania i przejmuje Kraków. Miłosz!
On ma tak bulwary i nazwiska w jednym.
Ale obrona teraz. Bombowe, soczyste uderzenie. To lubimy. Soczyste uderzenie na bramkę i kapitalna obrona. Teraz pokazał się gracz z numerem 10. Jest Miłosz. No i proszę Państwa, jest Miłosz przy piłce. Z całej siły w bramkę. Był rykoszet, będzie rzut rożny. Z numerem 9 Miłosz Szczepański. Jest! Jest! Jest gol! Jeśli Państwo jeszcze nie znali tego zawodnika, to przedstawiam Państwu z przyjemnością. Agent 009, Szczepański, Miłosz Szczepański. To on zdobywa gola w finale. Ależ sobie zagrał w pierwszych fragmentach tego meczu.
Dostanie pewnie najlepszego.
Trzeci raz od tyłu.
No i dwójka prowadzi 1-0.
Nie no, ale jak on mówi, że go zapamiętał, że albo coś na naprawdę.
Co zrobi Kraków? Jaka będzie odpowiedź chłopców z Krakowa? Społeczne Gimnazjum Sportowe Kraków. Jak na razie ucieka ta piłka. Trudno o składną akcję. Trener dwójki trzyma się za serce. Znów się zakochał. A może chodzi o coś innego? A, to nerwy, rozumiem. Nowy Sącz. Nowy Sącz. Dobre wyszkolenie indywidualne. Ale trzeba podawać, trzeba grać piłką. Proszę, Kraków, mówiłem, krakowska piłka. Dużo podań. Aj! Nie ma straty jednak. Jest uderzenie.
Jest!
Gol! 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 Ależ bramka!
Słuchajcie!
Co gole mamy firmowej urody, proszę Państwa.
Dotknął, dotknął.
Jest bramka dla drużyny z Krakowa. Tak w stylu Roberta Lewandowskiego. Musnął tam szybką piłkę w polu karnym. Zawodnik z numerem 2, a to Szymon Kiebzak. Szymon Kiebzak i 1-1.
Co?
Piękny mecz.
Wszystkich łapuje.
Już w pierwszych fragmentach. Proszę Państwa, spotkali się <laughs> prawdziwi mężczyźni.
Ale teraz jak mu dał uderzyć, no to tak nie może być.
Ależ walczy Miłosz.
Oj.
No ale mu dał uderzyć, no to ja.
Jest niesamowicie groźny. Teraz szybko rozegrali i
Ale chyba uratowałeś, naprawdę.
przytulił piłkę. Padła w koszyczek. Bramkarz z Krakowa. Adam Wilk.
Nie.
Hej!
Wow.
No ale przeprośmy, podajmy rękę. Uprzejma prośba. Ja proszę o takie gesty. Super, poczekamy, tak jest. O, świetnie. Przeprosiny przyjęte. Proszę Państwa, mimo wszystko brawa, dobrze? Po takich gestach. Prosimy o brawa. Super, super. Oni walczą, drodzy Państwo, ale ważne, żeby był ten szacunek do kolegi z boiska. Dziękuję Państwu. Piękna też postawa. I drużyna z Krakowa, Wilk. Zagranie do środka, prawa strona boiska. Zobaczymy, co zrobią, jak teraz to rozwiążą. Jest prawa strona ciągle. Atakują prawą flanką, piłka po koźle, po dwóch kozłach. To mogło zaskoczyć bramkarza Nowego Sącza. A teraz lewa noga. No i chyba tam nie miał miejsca do tego, aby dobrze złożyć się do strzału zawodnik z Krakowa.
Brawo.
Lewa noga i 1,5 metra obok słupka. Teraz spokojnie. Bramkarz z Nowego Sącza wznowi grę swojego zespołu. No proszę, jest ta główka, którą już widzieliśmy. I teraz słyszę podpowiedzi. Gramy długą piłę na Miłosza, niech walczy rzeczywiście. Jest zagranie, ale nie do Miłosza. Tam.
Faul, panie sędzio!
No jest faul.
I jeszcze raz Państwa proszę o brawa, dobrze? O proszę. I tym sposobem polscy piłkarze nauczą się takich zachowań. Ci młodzi już potrafią, ci starsi może jeszcze nie do końca. No miejmy nadzieję, że nic nie stało się bramkarzowi z Krakowa. Oddycha, oddycha, wraca do gry. Super. Może kontynuować ten mecz. Rambo trochę zaspał.
Ram.
I Kraków klepie. Kraków klepie. Stracił piłkę. Nowy Sącz, dwójka.
No już rzuci tylko kontrę.
Tuż po meczu finałowym, proszę Państwa, zapraszamy na uroczyste zakończenie naszego turnieju Coca-Cola Cup. Okazałe puchary, medale, dyplomy. No i przede wszystkim awans dwóch drużyn do wielkiego ogólnopolskiego finału, a tam wyjazd na obóz treningowy do Juventusu Turyn. Takie nagrody mamy na naszym turnieju. Będą mogli zobaczyć zespół mistrza Włoch w akcji na żywo. Juventus Turyn nie tak dawno zdobył 29. tytuł. Piłkarze Starej Damy świętowali tytuł mistrza Włoch. Kibice twierdzą, że zdobyli 31. tytuł. No ale zostawmy to, wróćmy do naszego finału. Teraz piękne uderzenie. I odbita ta piłka przez bramkarza. Jeszcze Kraków próbuje. Teraz zrywa się Nowy Sącz. Nowy Sącz.
Brawo, brawo!
Z numerem 3 Daniel Najduk. Jest strata piłki, ale jest i gwizdek arbitra. Jest ta sportowa złość. Nie dzieje się nic złego. Kiedy jest walka, pojawia się też taka sportowa, czysta złość. Ale jest i szacunek, proszę Państwa, jest sympatia do przeciwnika. Kiedy zakończy się ten mecz, zobaczymy to na własne oczy. Teraz ciągle mamy remis, ciągle 1-1. Przez chwilę na prowadzeniu był Nowy Sącz, zespół z Krakowa zdołał wyrównać i teraz przez moment takie piłkarskie szachy badają się. Miłosz dwoi się i troi. I teraz Nowy Sącz. Prawa strona boiska, filigranowy, żywe srebro w drużynie z Nowego Sącza z numerem 10 Konrad Siwiec. To on ma takie pokrętło w nodze. On lewą nogą mógłby wiązać krawaty.
Chodzi, chodzi!
Krawat. I ciągle bohater tych ostatnich słów Konrad Siwiec. Już szybko rozegrał. Próbował też Dawid Potoniec. Jest ciągle 1-1 i chyba powoli kończy się pierwsza odsłona tego meczu. Meczu bardzo dobrego. Nie możemy narzekać na brak emocji. Miłosz! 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 Co on wyczynia? Co on robi z piłką? Proszę Państwa.
Ale odwrót zrobił, nie? Tak, tak.
Oj, muszą chyba we dwóch pokryć Miłosza. I rzeczywiście jest krótkie krycie. Miłosz odegrał do tyłu.
Tym Miłoszem.
Teraz przed szansą jego kolega. No proszę, skupili się na Miłoszu. A tym razem zaczęli hulać inni. Mamy jakieś sztuczki cyrkowe prawie.
Ale cały czas.
Ale to teraz...
Będzie dobra sytuacja. Drużyna z Nowego Sącza przed kolejną szansą. No nie muszę Państwu już mówić, kto ustawił piłkę. Wszyscy wiemy. Sącz. No i trzeba uważać od samego początku, bo nie będę tego kończył, nie będę zdradzał pewnych rzeczy. To jest taktyka, o której może nie do końca powinno się mówić głośno. Żółte stroje, proszę Państwa, Społeczne Gimnazjum Sportowe Kraków i w strojach białych Gimnazjum nr 2 Nowy Sącz.
O, się pomylili.
Miłosz.
Coś się nie dogadali.
Z numerem 3 Daniel. W środku z numerem 6 na białym stroju Szymon. I teraz Kraków. Teraz Kraków może zaatakować. Bramkarz zawahał się. Najpierw zrobił 3 kroki do przodu. Wrócił do swojej świątyni.
No, on cały czas gwizdże.
Szymek, odwróć się, odwróć się, Szymek!
Oj, patrz, patrz. Parę kurwa związa. O, patrz i...
Chociaż dzisiaj niedziela, to nikt finału nie wygra do zera. No bo jest 1-1. Nie będzie łatwo, nie będzie przyjemnie.
Brawo!
To nie będzie taki lekki, łatwy, przyjemny, niedzielny pojedynek finałowy.
Nie, dobry jest ten nowy sąd. Czy tam tarny.
Cały czas jest dla niej.
Tutaj trzeba walczyć o każdy centymetr boiska. To nie są szachy, mówi trener. To jest gra kontaktowa. Był gwizdek arbitra i Miłosz przy piłce. Co zrobi? Był rykoszet? Był.
Co?
Nie widział.
Tak, tak.
Od bramki zespół z Krakowa. Proszę Państwa, już
Uderzył się głową.
Nasza, nasza!
niebawem za kilka minut uroczystość zakończenia naszego turnieju.
Co on robi?
Nasza, no nie wiem czy skromna, okaże się za chwilę ceremonia. Wspaniałe, gigantyczne, wielkie, błyszczące puchary. Będą medale.
Powrót!
1-1.
No i super.
Nowy Sącz atakuje, oni grają w białych kostiumach. Kraków teraz musi bronić. Nowy Sącz. Dwójka. Teraz, teraz! Czemu nie zdecydował się na uderzenie? Jeszcze jeden dribbling. No i proszę. No i proszę. No i proszę. Kraków!
Ale to jest faul, ej! To jest faul, no co ty?
Trochę wytrącony z równowagi zawodnik z Krakowa.
Oczywiście. No co ty?
Nie chodzi o stan psychiczny.
To jest faul.
Jego solowa akcja przerwana.
Ci wyżej mogliby wyjść troszkę, kurczę.
Tym zawodnikiem był Szymon Kiebzak, ale to już historia. Teraz mamy rzut wolny. Czteroosobowy mur i prosto w mur. Nie, jeszcze nie teraz.
Ajaj.
Na kolejną bramkę jeszcze trochę poczekamy.
Brawo!
Bardzo dobry mecz finałowy, proszę Państwa, stojący na wysokim poziomie, znakomite wyszkolenie indywidualne poszczególnych zawodników, świetna dyspozycja bramkarzy w meczu finałowym turnieju Coca-Cola Cup w Krakowie. Jak na razie 1-1. Prowadzili piłkarze z Nowego Sącza, oni grają w białych kostiumach, wyrównali piłkarze z Krakowa. No i teraz nikt nie chce się odkryć. Przede wszystkim szczelnie zabezpieczają defensywę, a od czasu do czasu atakują!
Brawo, Szymek!
To mogło się podobać. Siła plus precyzja i było naprawdę blisko. Czułem zapach drugiej bramki dla drużyny z Krakowa. Może teraz, bo ciągle czuję ten zapach. Kraków atakuje. To Szymon Kiebzak z numerem 2. Ojej, Szymon szaleje. Rusza się w tym polu karnym. Proszę do niego piłka, Szymon. Chwilę pomyślał, czy uderzyć. Nie, jednak odłożył to na później. Wilk, prawa noga. I piłka wraca jak bumerang. Miłosz.
Brawo, brawo.
Miłosz. On długo nie myśli, gdy ma, proszę Państwa, piłkę przy nodze, gdy jest blisko bramki rywala. Od razu uderza, teraz uderzenie zablokowane, ale już udowodnił, że potrafi naprawdę dużo.
Pałczan był robiony. Pałczan był pewnie robiony.
I Nowy Sącz, raz jeszcze do Miłosza, Miłosz. Raz się złożył, drugi raz się złożył, Wilk broni. I przytulił teraz przez moment piłeczkę. Oddał ją kolegom. Gra zespołowa to recepta na sukces. Uwaga, uwaga, znaleziono buty piłkarskie. Ktoś zostawił buty piłkarskie. Są tutaj przy wejściu na murawę boiska w naszym czerwonym namiocie. To komunikat. A teraz wracamy do tych emocji sportowych, do meczu finałowego. Proszę Państwa, ja nie wiem, czy to przypadek, czy nie, ale w finale dziewcząt i w finale chłopców mamy zespoły w białych i żółtych strojach.
Brawo!
Proszę, tak się ułożyło, że bardzo podobne są te finały. Teraz Nowy Sącz, lewa noga. Nie udało się tym razem. Powoli finałowe odliczanie, jak w piosence formacji Europe. Odliczamy już ostatnie minuty tego meczu. Jeśli zakończy się remisem 1-1, no to będziemy mieli rzuty karne.
Dobrze było, dobrze było.
Trener już trzymał się za serce. Trener z Nowego Sącza mówił, że jego serce może tego nie wytrzymać. Całe szczęście, że jest pomoc medyczna. A jak będą rzuty karne, panie trenerze, co się będzie działo? <laughs> I Państwo są świadkami tego historycznego finału. Tutaj nikt nie odpuszcza. Nowy Sącz! Ciągle przy piłce. Nie było tam miejsca, żeby uderzyć. No i tracą piłkę. Teraz Kraków. Kraków 1 na 1. 2 na 2.
Zagraj!
Oddał. I gol! Autorem tej bramki, grający z numerem 7, Igor Wiechecki, Igor Wiechecki, Igor Wiechecki, Wiechecki, Wiechecki.
4 minuty! 4 minuty! Wiechecki!
Jest 2-1. Gramy swoje, koncentracja. Już uspokoili się, a ja ciągle nie mogę się uspokoić. <laughs> Mamy wielkie emocje. 3 minuty do końca. Może nie będzie rzutów karnych. Blisko, bliżej, podpowiada trener teamu z Krakowa. Teraz już nie będą się odkrywać.
Dają.
Czekają na ruch piłkarze z Nowego Sącza. A oni, przypomnę, mają Miłosza.
Faul! Panie sędzio, ale to była setka!
Drużyna z Nowego Sącza tak jakby chciała powiedzieć: mamy w
Tak, tu żółta kartka.
Żółta kartka!
swoich szeregach Miłosza i nie zawahamy się go użyć, gdy zajdzie taka potrzeba. Kraków może postawić kropkę nad i.
Mur odsuń!
Stołeczne Gimnazjum Sportowe Kraków prowadzą 2-1. A Dobczyce dopingują Kraków. Czy to chodzi o to, że chłopcy mają takie same stroje jak wy, tak? Czy o coś innego? A, fajni są, tak? Rozumiem.
Uderz!
Kraków!
Brawo, Igor! Dobrze! Dobrze!
Było blisko.
Tu mają piłki.
Nad poprzeczką. Mamy piłkę, mamy piłkę. Prosimy organizatorów, aby zaopiekowali się piłką, która w okolicach samochodu ciężarowego. Dziękujemy. Mamy już kolejną piłkę. Mecz finałowy. I to jest końcówka. Czy będzie dramatyczna? Pewnie tak. Ale dla której z drużyn? Na razie Nowy Sącz musi gonić ten wynik. Gdyby tak strzelili gola, byłoby 2-2.
No on zawsze to samo robi.
No, panie sędzio!
No wygrają!
Grają!
Stołeczne Gimnazjum Sportowe Kraków prowadzi z Nowym Sączem 2-1.
Szymek, grają! Brawo!
I teraz mają przewagę.
Wracaj, Szymek, wracaj!
Są w przewadze. Jak to rozegrają?
Kurwa, daję mu, ja pierdolę.
Miłosz! Teraz! Nie udało się.
Nie! Tak się nie robi, ja pierdzielę!
Oj. Trochę finezji, ale to może drogo kosztować.
Ale się wrócił ładnie.
Nowy Sącz nieporozumienia w szeregach piłkarzy w białych
Wyszła!
Ale jakby to normalnie zagrali?
strojach. Patrzę na sędziego, ile jeszcze do końca tego spotkania?
Minuta!
Jeszcze około minuty. Tak jest.
Kartka!
Dziękujemy za informację, czyli już ostatnie sekundy. I <laughs> nie ma gola.
Ja się kręcę, by był szachmat teraz.
Nie ma gola. Nie, jeszcze trochę czasu do końca. Strzelał Igor Wiechecki, bohater tego meczu, autor tej drugiej bramki, która być może da złoto.
Nie! Graj na ciężkiego! Brawo! Panie sędzio, koniec już jest po czasie!
Jeszcze trochę czasu do końca.
No graj, graj, graj!
Grają!
Ostatnia chyba, jedna z ostatnich, ostatnia akcja. Miłosz, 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 aż dwóch rywali. Ciągle ta piłka krąży przed polem karnym. Koniec. Proszę Państwa, wielkie brawa dla Nowego Sącza.
SMS!
Świetnie spisała się ta drużyna.
SMS! SMS!
Brawo Kraków.
SMS! SMS!
SMS!
Proszę Państwa, no to jest już pewne, że na początku czerwca Kraków pojedzie do Krakowa na ogólnopolski finał. Wygrali ten mecz finałowy 2-1. Proszę Państwa, powoli zapraszam Państwa na